Cześć! Dzisiaj chciałabym się z Wami podzielić moim ulubionym przepisem na ciasto do pierogów. Ja zazwyczaj przygotowuję dwa rodzaje ciasta pierogowego. Ostatnio uważam, że najlepsze to jest to ciasto z jajkiem. Takie samo przygotowywała moja babcia i uważam, że jest rewelacyjne. Pierogi się nie sklejają, są delikatne, po ugotowaniu są miękkie, na pewno nie takie gumiaste. Można je ciasto bardzo cienko rozwałkować, zobaczcie, jest ładnie elastyczne, więc nic, tylko robić pierogi. I teraz to ciasto przygotowuję następująco. Najpierw do miski wsypuję trzy szklanki mąki, dodaję do tego wodę, wbijam całe jajko i doprawiam solą. Mieszam, a potem przekładam na blat i zagniatam. Ciasto powinno być elastyczne, nawet lepiej, jeżeli jest troszeczkę bardziej wilgotne. Łatwiej zawsze dosypać mąki niż dodawać wody. Nieużywane ciasto zawijam w folię, bo zawsze wolę wałkować troszeczkę mniejsze fragmenty ciasta. Tym bardziej, że staram się zawsze wałkować ciasto dość cienko. I tutaj jeszcze też mała podpowiedź. Jak już rozwałkujecie ciasto, wytniecie za pomocą szklanki kółka i teraz chcecie nakładać farsz. Jeżeli ciasto leżało tak brzuszkiem do spodu, to polecam Wam, żeby farsz nakładać właśnie na ten brzuszek, bo on jest troszeczkę bardziej, jakby w tym miejscu to ciasto jest troszeczkę bardziej wilgotne i łatwiej Wam będzie sklejać ciasto. A to dlatego, że po prostu ta wierzchnia część, szczególnie jak już te kółeczka chwileczkę leżą na blacie, szybciej obsycha, za to od spodu zostają wilgotne. Więc farsz wystarczy nałożyć na to kółeczko i zlepić. Dokładny poradnik o tym, jak lepić pierogi, też znajdziecie, ale ogólnie najpierw łączę, tak żeby utworzyć taki ładny półksiężyc, a potem robię falbanki. Zamiast falbanek mm, możecie też po prostu zrobić takie ładne wzorki widelcem. Też fajnie się sprawdza. Zachęcam Was do przygotowania pierogów właśnie z wykorzystaniem takiego ciasta. Niebawem Wam pokażę też moje drugie ulubione ciasto, chociaż to jest chyba fajniejsze. Czekam na Wasze komentarze i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!